Zbliżający się okres świąt jest również czasem pomocy i jednoczenia się w trudnych chwilach. Stowarzyszenie Saper Orzysz wraz z 15. Mazurskim Batalionem Saperów powołało do życia akcję pomocy dzieciom z olsztyńskiego hospicjum domowego Caritas. Na to wezwanie szybko odpowiedziały też inne jednostki.
Porozmawiałam z dowódcą. Dowódca powiedział, że to jest świetna inicjatywa i objął patronatem całe to przedsięwzięcie. Do udziału w tym zgłosiły się również wszystkie jednostki, które bezpośrednio podlegają dowódcy. I tak drobnymi krokami zbieraliśmy te wszystkie rzeczy, które są w hospicjum najbardziej potrzebne.
W akcję pomocy podopiecznym hospicjum włączyli się też pracownicy Warmińsko-Mazurskiego Urzędu Wojewódzkiego, którzy przygotowali paczki zawierające gry, zabawki, produkty żywnościowe i środki czystości.
To jest właśnie pokazanie pewnego współodczuwania, obecności przy tych, którzy są w bardzo trudnej sytuacji. Myślę, że taka obecność, takie bycie z tymi, którzy tego wsparcia potrzebują, jest w tym wymiarze bezcenne i cieszę się, że jest tak wiele ludzi dobrej woli, którzy chcą się włączyć, którzy dostrzegają te potrzeby i odpowiadają na nie.
Mobilizacja i chęć pomocy sprawiła, że w tym roku do drzwi wielu dzieci zapuka święty Mikołaj.
Prawie 170 paczek trafi do dzieci, które są objęte opieką hospicjum domowego. Najważniejsze jest to, że ktoś o nich pamięta, że są ważni wszyscy, bez względu na to, czy to jest dziecko chore, czy to jest dziecko zdrowe z rodzeństwa, czy także dziecko, które zostało same, bo tak naprawdę tej pustki nic nie wypełni, ale my chcemy pokazać, że oprócz tego jest nadzieja.
Paczki trafią również do dzieci osieroconych, których rodzice byli pacjentami hospicjum domowego Caritas.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.